Z Watykanu docierają do nas nowe informacje, z których wynika, że papież Franciszek przeczuwał swoją śmierć i wiedział, że to są jego ostatnie dni na ziemi. Już w środę przed Wielkanocą papież Franciszek miał świadomość, że jego ziemska droga dobiega końca. Jak donosi agencja Kathpress, powołując się na źródła z Watykanu, podczas spotkania z trzema zaufanymi osobami Ojciec Święty już w środę przed świętami miał powiedzieć: módlcie się teraz szczególnie za mnie, zostało mi już tylko kilka dni. W Wielką Sobotę Franciszek spotkał się jeszcze z kardynałem Pietro Parolinem, sekretarzem stanu Stolicy Apostolskiej, osoby numer dwa w Watykanie i jednym z faworytów na urząd papieża. Franciszek i Parolin mieli omówić jeszcze szczegóły błogosławieństwa Urbi et Orbi. Papież, wyraźnie wyczerpany, przysnął podczas tej rozmowy. Gdy kardynał Parolin zapytał, czy może powinien zrezygnować z wygłoszenia błogosławieństwa, papież odpowiedział zdecydowanie: nie, to ważne, to będzie moje ostatnie błogosławieństwo w życiu. Coraz więcej wiadomo także o poranku wielkanocnego poniedziałku, kiedy to papież zmarł. Początkowo podawano nieoficjalnie, że Franciszek wstał około godziny szóstej w dobrym nastroju, po czym doznał udaru i zapadł w śpiączkę. Ale według najnowszych doniesień już o piątej trzydzieści papież wykazywał wyraźne objawy nowego kryzysu zdrowotnego. Natychmiast interweniowali lekarze i personel medyczny, jednak dwie godziny później Ojciec Święty zmarł. Niektóre źródła wspominają również o upadku, który miał spowodować powstanie dużego krwiaka na lewej stronie twarzy. I rzeczywiście ten ślad jest wyraźnie widoczny na ciele papieża po jego śmierci. Widzieliśmy go również dzisiaj, kiedy ciało papieża zostało przeniesione do Bazyliki Świętego Piotra. Nie jest jednak pewne, czy upadek był przyczyną, czy skutkiem udaru. Oficjalny raport Watykanu jako główną przyczynę śmierci podaje całkowitą i nieodwracalną niewydolność krążeniowo-oddechową. Służby medyczne Watykanu określiły moment śmierci na godzinę siódmą trzydzieści pięć. Z kolei w liście przesłanym do kardynałów na całym świecie dziekan Kolegium Kardynalskiego, kardynał Giovanni Battista Re, podał godzinę siódmą czterdzieści pięć jako czas zgonu. Ale to może być też zwykły czeski błąd. Bez względu na tę drobną różnicę, jedno pozostaje pewne. Papież Franciszek odszedł w służbie, nigdy nie schodząc z krzyża, w najświętszym dla chrześcijan czasie, z pełną świadomością i determinacją, by do końca pozostać pasterzem swojej owczarni.